Tomasz Pajączek, witam Państwa. Zapraszam na W Pajęczynie Pytań. Gościem programu Stanisław Huskowski, radny wojewódzki Nowej Nadziei, były prezydent Wrocławia, były poseł. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie radny, opozycji nie udało się odwołać przewodniczącego sejmiku z PiS Andrzeja Jarocha. 16 głosów za, 20 przeciw, to mówi wszystko. Był pan zaskoczony takim wynikiem?
Troszkę tak. Wydawało mi się, że będzie remis. Albo jeżeli, bo w zwycięstwo, prawdę mówiąc, nie wierzyłem. To nie był nasz wniosek Nowej Nadziei, tylko Platformy Obywatelskiej, ale po prostu myśmy się do tego wniosku nie dopisali, choć mieliśmy taką propozycję na ostatnią chwilę, ale nie chcieliśmy tego robić z kilku powodów, o których może drugorzędnych ewentualnie później, ale jak się pojawił...
Mhm. A jak pojawił się wniosek Koalicji Obywatelskiej, to nie pomyślał sobie pan, może kogoś przeciągnęli na swoją stronę?
Nie, rozmów kuluarowych prowadziłem dużo i wiedziałem, nie, koalicja uważała, że ma 12 z szansą na 13 i 14, ale że ma 12 pewnych z szansą na 13 i 14.
Czy wiedział pan, że więcej niż 10 głosów koalicja nie ma?
Tak uważali. To wśród bezpartyjnych, a nawet wśród PiS-u.
Mhm.
Była taka pogłoska, że, bo inaczej nie sformułuję, tego nie nazwę, była taka pogłoska, że w PiSie jest tak silne niezadowolenie po odejściu Dworczyka i objęciu regionu przez panią marszałek Witek, że tak duże niezadowolenie ludzi związanych z Dworczykiem, że tam wrze podskórnie, pod powierzchnią, że bardzo wrze i że jest spore prawdopodobieństwo, że X, a nawet X i Y z tych ludzi Dworczyka może zagłosować, żeby zagrać na nosie drugiej opcji.
No nic takiego nie miało miejsca i się okazało, że to dwie osoby z opozycji jeszcze wspierają.
Ale myślę, że dlatego był zapewne pan minister, pan poseł Dworczyk, chyba dlatego był na sesji aż do momentu oddania głosów przez wszystkich. Siedział twardo i pilnował, pewno namawiał swoich ludzi, pewno im powiedział, słuchajcie, możemy mieć różne pretensje do swoich kolegów z tego samego ugrupowania, możemy się tam troszkę boksować, ale tutaj jest wróg wspólny, to jest opozycja i musimy pokazać jak jedna pięść swoją siłę.
Pilnował z bliska, żeby wszystko było dobrze. Mhm.
I chyba dlatego był od początku do końca. I to pewno, tylko że tego można było się spodziewać, że przecież PiS się zjednoczy przed takim wnioskiem i że takie wieści, że jeden czy dwóch ludzi z PiS-u są tak niezadowoleni, tak skrajnie niezadowoleni z wewnętrznych układów, że mogą tajnie zaprotestować, że takie opieranie poważnej rzeczy, jaką jest złożenie wniosku o odwołanie przewodniczącego sejmiku, bo to jest poważna rzecz, to nie, To trzeba być albo pewnym, albo prawie pewnym zwycięstwa, a nie troszeczkę na wróżeniu z fusów. Przecież przyjechał Dworczyk, walnął pięścią w stół i klub PiS zapewne zagłosował jak jeden mąż, prawda? Podobnie mobilizacja była na pewno wśród współrządzących z nimi bezpartyjnych samorządowców, prawda? Ich jest trzech, to jest 17, a czterech, już teraz jest pan Bobowiec, czterech, czyli to jest 18, tak?
4. Jest pan Bobowiec. No mamy PiS i bezpartyjni 18, no i opozycja 18, ale tylko w teorii, bo głosowanie pokazuje, że dwie osoby z opozycji potajemnie
18 i tak, w teorii, ale ja przepraszam, ja nie bardzo chcę, nie lubię występować, znaczy zgadzać się milcząco na to, żeby nazywać wszystkich, całą tą osiemnastkę drugą opozycją.
wspierają koalicję rządzącą.
W tym są dwaj radni, tak zwani niezależni, którzy
Trzech niezrzeszonych.
przez lata byli w koalicji z PiS-em.
To myśli pan, że oni zagłosowali?
Walczyli z Platformą, jeden z nich walczy z Platformą od kiedy pojawił się w polityce i to bardzo ostro, na wszelkie sposoby. Drugi dołączył 10 lat temu dopiero, tamten od 15 albo 20 lat. Więc w związku z czym nazywanie ich opozycją koniunkturalnie, chwilowo w niektórych głosowaniach jawnych są po stronie opozycji, ale oni mają własne interesy.
Panie radny, wszystko zgoda, ale ja rozmawiałem ze wszystkimi i klubami, i radnymi opozycji przed głosowaniem.
Tak.
Wszyscy mówili, będziemy za. No to jest 18 głosów, a wychodzi później głosowanie i okazuje się, że jest...
Dobrze, ja uważam, że niemożliwe jest, żeby w Platformie ktoś głosował inaczej i niemożliwe jest, żeby w klubie, w którym ja...
A radni niezrzeszeni mówią, że to Nowa Nadzieja wspiera koalicję PiS i marszałka.
Proszę pana, proszę jednak popatrzeć, co to są za ludzie tamci i kto jest u nas. U nas są ludzie od zawsze, którzy byli antypisowscy, od zawsze byli i to zdecydowanie twardo antypisowscy w swoich życiorysach i swojej działalności politycznej, a tamci byli propisowscy, tylko pokłócili się o jakieś pieniądze, o jakieś stanowiska z PiS-em i dlatego odeszli. Więc naprawdę nie przykładajmy tej samej wagi do potencjalnej prawdomówności tamtych ludzi z ludźmi, którzy zawsze swoim dawali świadectwo, że tak powiem, że są po stronie demokratycznej, po stronie obecnej opozycji.
Mamy początek lutego. Wybory samorządowe prawdopodobnie odbędą się w kwietniu przyszłego roku. No to mamy rok z lekkim okładem. Myśli pan, że do tego czasu coś się zmieni w sejmiku? Układ sił może ulec zmianie? PiS może stracić władzę, bezpartyjni?
To znaczy, nie sądzę, żeby to się stało przed wyborami parlamentarnymi, nie przed wyborami parlamentarnymi.
Czyli przewrotu do wyborów nie będzie. Przed wyborami parlamentarnymi, okej?
Jeżeli w wyborach parlamentarnych wygra opozycja, w co święcie wierzę, to wtedy może się wszystko w obecnej koalicji w sejmiku posypać, ponieważ bezpartyjni samorządowcy są strasznie koniunkturalni. Oni odejdą tam, gdzie jest siła. Zobaczą, siła jest po drugiej stronie, więc natychmiast porzucą PiS i przejdą na stronę opozycji. Wyrokuję, że jeszcze to się stanie w ciągu pierwszych 2 tygodni po wyborach parlamentarnych, że przejdą na drugą stronę.
Być może wcześniej to zrobią, widząc już sondaże i tak dalej, druzgocące dla PiSu, a wierzę, że na jesieni będą, na początku jesieni będą druzgocące dla PiSu sondaże, to się odkleją od PiSu i przejdą na stronę opozycji, więc być może będzie to już za pół roku. Nie wiem.
Koalicja Obywatelska złożyła wniosek o odwołanie Andrzeja Jarocha ze stanowiska szefa sejmiku, bo zarzucała mu organizację posiedzeń, no mówmy po prostu wprost, ograniczenie tych posiedzeń radnych. Będziecie spotykać się w tym roku 7 razy. Raz już się spotkaliście, to jeszcze 6 wychodzi. Wcześniej były z reguły sesje zwoływane co miesiąc. Wy będziecie oczywiście co miesiąc otrzymywać dietę, no ale praca na sesji będzie raz na kwartał, raz na 2 miesiące. Jak pan to ocenia?
Wie pan, ja byłem posłem, kiedy po 2015 roku, kiedy PiS objął władzę, to również poza pierwszymi 2, 3 miesiącami, gdzie oni robili te swoje, nazwijmy to, reformy, niszcząc Trybunał Konstytucyjny i tak dalej, występując tak naprawdę przeciwko wielu demokratycznym zwyczajom, zapisom, prawu, nawet konstytucji, to później bardzo rozrzedzili posiedzenia Sejmu.
Mhm.
Bardzo rozrzedzili, bo po co im ten Sejm? Tak naprawdę rząd rządzi, a Sejm jest potrzebny, żeby od czasu do czasu, jak się nagromadzi trochę ustaw, to żeby je przepchnąć. Podobnie myśli tutaj Koalicja Bezpartyjnych Samorządowców i PiSu na Dolnym Śląsku. No, po co nam te ciągłe, przecież na każdej sesji pan bywa, panie redaktorze, więc nie, może nie na każdej sesji, ale pan bywa, orientuje się pan. Na każdej sesji jest bardzo dużo starć opozycji z rządzącymi.
Jak nie bywam, to śledzę w internecie.
Bardzo dużo jest zarzutów formułowanych przez opozycję wobec rządzących o nietrafione decyzje, o nietrafione inwestycje, o kumoterstwo, o różne rzeczy, prawda?
Mhm.
Po co im to? Kiedy mogliby to robić nie co miesiąc, tylko co najwyżej raz na 2 miesiące, a chwilami raz na 3 miesiące. Przecież prawo im na to pozwala, w związku z czym po co im te, nazwijmy to, awantury, po co im te rozliczania ich, prawda? Więc oni z wygodnictwa swojego w ten sposób zorganizowali pracę radnych sejmiku w 2023 roku. Nam się to oczywiście nie podoba, ponieważ to ogranicza nasze właśnie konstytucyjne prawa do kontrolowania rządzących.
Mhm.
My chcemy ich na stałe kontrolować i nawet pewno bylibyśmy zadowoleni, gdyby tych sesji było więcej niż jedna w miesiącu.
A co pan sobie pomyślał, jak wczoraj była dyskusja na ten temat ograniczenia posiedzeń sesji? Wyszedł radny PiS Tytus Czartoryski i powiedział, że to bardzo dobrze, że będzie mniej posiedzeń sesji, ponieważ będziecie mogli się lepiej do nich przygotować i no, to będzie też służyło lepszym kontaktom ze społeczeństwem.
My do kolejnych sesji jesteśmy zawsze nieźle albo bardzo dobrze przygotowani, więc to jest kulą w płot argument. Natomiast kontakt ze społeczeństwem oczywiście mamy, ale
Więcej czasu na spotkania z mieszkańcami, z Dolnoślązakami.
przepraszam, sesja trwa tylko kilka lub kilkanaście godzin i to raz w miesiącu. To nie jest wielkie ograniczenie dla kontaktów z ludźmi, <laughs> bo bez przesady. Bo przecież nie każdego dnia od rana do wieczora spotykamy się z ludźmi, każdy z nas gdzieś pracuje i tak dalej. Więc to są argumenty kompletnie moim zdaniem śmieszne, nietrafione i tak dalej, bo żadne kontakty ze społeczeństwem nie cierpiałyby na tym, gdyby były sesje w normalnym trybie raz w miesiącu albo nawet częstszym.
Mhm. Panie radny, co z pomocą dla Ukrainy, z pomocą, która jest zapisana w budżecie z tymi środkami, 23 miliony złotych, kiedy one zostaną uwolnione i na co zostaną przeznaczone?
Tak, to też był temat w jednej z dyskusji na ostatnim posiedzeniu sejmiku kilka dni temu, ale przecież to zarząd województwa dysponuje tymi pieniędzmi, które są w budżecie przeznaczone na pomoc dla Ukrainy. I zarząd województwa to no, minął cały styczeń, nie wydali jeszcze, o ile wiem, ani złotówki. Te pieniądze na pomoc dla Ukrainy są bardzo pilne. Znaczy, Ukraina potrzebuje pomocy bardzo pilnie już i teraz, prawda? I natomiast przeciąganie wydatkowania tych pieniędzy jest, no, powiedziałbym, smutne, niedobre i takie nie fair wobec przyjaciół z Ukrainy. Skoro przecież oni się o tym dowiedzieli doskonale, w szczególności z partnerskich regionów, ale i ambasador, konsul i tak dalej. I niewątpliwie bardzo liczą na tę pomoc, na te pieniądze, a zarząd województwa z bezpartyjnych samorządowców i PiS-u składający się, to nie robi nic.
Mhm.
Co więcej, plany, które mają ich, które częściowo ujawniają, to jest raczej bardziej pomoc humanitarna niż pomoc taka, na której Ukraina potrzebuje chyba bardziej. Potrzebuje każdej pomocy, żeby było jasne. I jeżeli wszystkie te pieniądze pójdą na pomoc humanitarną, też się nie obrażę, ale jednak uważam, że przynajmniej część tych pieniędzy powinna iść na cele takie bardziej, powiedziałbym, obronne niż humanitarne.
Mhm. A jaka jest przeszkoda, żeby te środki wydać na te właśnie cele obronne?
Przeszkoda jest w mentalności tego zarządu województwa. Zarząd województwa udaje, że coś robi, ale tylko udaje. No, wpisał pod silną presją opozycji, ale też o dziwo przewodniczącego Andrzeja Jarocha, który chyba nieopatrznie na Ukrainie będąc obiecał, że 1% budżetu sejmik przeznaczy na pomoc dla Ukrainy. Potem się z tego rakiem wycofywał, ale nie było mu tak łatwo się wycofać rakiem, bo trzymaliśmy jako opozycja go za gardło, jak to się mówi, prawda, że powiedziałeś, to teraz to zrób.
Mhm.
No i jednak PiS dał się przekonać, pewno jemu bardziej niż opozycji, że w tej sytuacji no, trzeba dać te 23 miliony, znaczy dać, zapisać w budżecie. Zostały zapisane, budżet został przyjęty, a nie są wydatkowane.
Panie radny, na koniec Wrocław, jak pan jako były prezydent Wrocławia ocenia prezydenturę Jacka Sutryka? Co pan ocenia na plus, co do poprawki?
Na pewno, znaczy ja uważam, że to jest niezła kadencja. Na pewno na plus to, co widzimy i co nas irytuje, mnie też jako kierowcę, czyli różne remonty torowisk, budowy nowych torowisk, budowy, a zatem mostów, po których trzeba...
A czy to źle, że się budują nowe torowiska w mieście? No bo mieszkańcy właśnie oczekiwali nowych inwestycji tramwajowych.
Ja mówię, że to na plus. To na plus.
A, to na plus. Ale pana denerwuje jako kierowcę.
Mimo że mnie to irytuje i różnych innych kierowców, no bo ciągle objazdy, to po błocie się jeździ, to zdezorganizowany jest ten ruch, ale to jest oczywiste, że musi być zdezorganizowany, więc i to jest wielki plus dla prezydenta Sutryka, dlatego, bo nikt z poprzedników jego, łącznie z moją skromną osobą, ale ja byłem bardzo krótko, nie postawił tak jednoznacznie na transport zbiorowy i tak jednoznacznie w dodatku na transport szynowy.
Jako kierowcę. Mhm.
A on jest potrzebny, on jest mniej kolizyjny, on jest szybszy, on nie stoi w korkach, są wydzielone torowiska i tak dalej. Więc to są na pewno plusy. Minus to mnie się wydaje, że dobry jest też, powiedziałbym jeszcze z plusów, moim zdaniem jego niezły, w każdym razie jego kontakt z mieszkańcami. On stara się, nie robi tego właśnie w moim odczuciu najlepiej. Stara się ten kontakt utrzymywać przez media społecznościowe. I tu się czai minus, o którym mogę wspomnieć,
Mhm. Czyli powinno być mniej Jacka Sutryka w internecie?
że troszkę mniej i trochę mniej w takiej formie bezpośredniej. On jednak piastuje ważną funkcję i nie każdy język, czasem to jest język taki zupełnie potoczny i pisany o pierwszej, drugiej w nocy i on nie jest zbyt udany, ale przynajmniej jako taki obserwator i badacz mogę <laughs> powiedzieć, w ostatnich tygodniach albo miesiącach
Czyli powinien być bardziej powściągliwy w swoich wypowiedziach? Bardziej powściągliwy powinien być w swoich...
troszkę bardziej powściągliwy i nie wdawać się w utarczki z tymi, którzy myślą inaczej, czy piszą inaczej. I to, że wszyscy Korzystamy z mediów społecznościowych i wiemy, że tam często jest i język wulgarny, i napastliwy, i zupełnie niesprawiedliwy i tak dalej. I to ludzie wobec niego na jego Facebooku no mają prawo do tego, no bo tak. Natomiast on powinien nie wdawać się w utarczki, moim zdaniem, z niektórymi czasem to robił, ale teraz ostatnio widzę, że w ostatnich tygodniach, a nawet może i miesiącach, dwóch, trzech, już widzę, że ten ton jest taki poważniejszy, więc nawet z większym zainteresowaniem.
To opinia Stanisława Huskowskiego, radnego wojewódzkiego Nowej Nadziei, byłego prezydenta Wrocławia. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję.